Najpierw pada deszcz, śnieg, słońce. Słońce nie pada.
Gryź
Srogi się. <laughs> Nie, szkoda zębów.
Miały być monety, ale stwierdziłem, że to będzie bardziej takie koksowe, tylko dołu nie pofarbowałem, ale to i tak spoko, nie? To wygląda jak taka skała wybita, co dopiero.
Fajne.
Cześć, jestem reżyserem, ale nic bym nie zrobił bez takiej wspaniałej ekipy, więc ze mną jest Marysia, Natalia, która właśnie nagrywa, Łukasz pomaga.
Aha, bo ja przestałam nagrywać. To nagrywam dalej. Czekaj, bo jesteś nieostry.
No i tam są aktorzy się już przebierają w naszej garderobie, która jest autem dzisiaj. Niestety dzisiaj w warunkach polowych wszystko, ale będzie fajnie. Mamy nadzieję, że będzie fajnie.
Jest spoko.
Bo ja mam jeszcze jakąś czarną chustę, jedną, drugą, no i tę czarną. Znaczy, o ta kiecka jest super, więc w sumie mogłabym jeszcze jakąś chustę dodatkowo dołożyć. Pytanie, czy jest sens. Bo na nogi no to nie mam. Trzeba dołożyć, no bo mam tylko czarne spodnie i tyle. Tomek, cofnij się! Nie chcę w domu zostać. Cofnij się.
Oj, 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 przepraszam.
Ubierz się, jeszcze coś naciśniemy.
Muszę to inaczej tę chustkę jakoś dać.
No, ubierz to na górę.
Zaraz.
Pod spód.
Mamy jeszcze gadki.
Będzie ci cieplej.
Ubierzesz?
Spódniczka z barana.
Nie będzie tego widać na wierzchu, a...
A może po prostu ubierz te gadki na to, czy na te białe?
Wiesz co, jak to jest kieca?
Nie wiem, czy ma być księciem, czy parobkiem, takim, wiecie.
Z Gretkiem.
Możesz zrobić 3 kroki do tyłu i iść do przodu.
To już się nagrywa i możesz zacząć kiedy chcesz.
3 kroki do tyłu i lecimy do przodu.
Akcja!
Idziemy. Okej, super, dziękuję.
Jak tam po pierwszej scenie się czujesz?
Ej, masz bagażnik.
Chcę więcej. Chcę więcej. Jest, trochę pada, no ale my nie padniemy.
Tak! Masz tu kawałek chleba i trochę wody.
Innego. Dobra. Dobra.
Strasznie mi się podoba tutaj ta. Możecie iść.
Wróć właśnie przed zmierzchem.
Ej, czy ten... I teraz patrz. Teraz tutaj chodź, tutaj chodź, tutaj chodź. Idziesz sobie powoli. Idziesz, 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 idziesz. Powiedz Marysia stop, gdzie jest spoko. Tu jest git? Tak. I Tomek, tutaj się zatrzymujesz, ale Asia cię musi zatrzymać wcześniej.
Taki wolisz tak? Nie, nie. Czy mogę jeszcze
Asia, patrz. Jak on będzie gdzieś tu, może ja ci...
Bo ja muszę, bo jak ja jestem za drzewem, to ja nie widzę, ja muszę wiedzieć kiedy, nie?
No tak.
Ja nie wiem, masz tu! Coś takiego mam tak zanim leci.
Czekaj, tak. Czekaj!
Takie, no właśnie, takie, no.
No.
Czekaj, rzesz!
Tak, tak. Tak, proszę, machnij tym, machnij tym.
No dobra, no. Dobra, czekaj, to teraz...
Okej, jeszcze raz.
Chodź, chodź, zobacz. Tak jest dobrze? No.
Czy to słowa twoje?
Czy serce,
Jeszcze raz.
czy to słowa twoje, czy no, czy miecz, no, chodzi sobie, dobra.
Spokojnie.
Jeszcze raz, bo się poplątałem.
Okej. Okay. Zostańcie na swojej pozycji, zostańcie na swojej pozycji.
Dobra, ja rozumiem, że mogłam być niezadowolona z męża, ale żeby przemoc domowa przed kamerą.
Dobra, bo nagrywamy cały czas.
Niech mi sam Bóg to zdrowie zwraca, co je w kopalni potraciłem. A kiedyś okazem zdrowia było.
Praca! Sorry.
Spokojnie, proszę czekać cały czas.
Wlazłam.
Czemu mi wleziesz tu?
Pomyliłam się. Pomyliłam się, nie wolno!
Nie wolno.
Masz tu kawałek chleba i trochę wody. Lecz wróć waść przed zmierzchem, by oszczędzić dziadkom szkody. Ostatnim razem późno wróciłeś porą.
Ej, dobra, nie, inaczej. Nagrywajmy. Ja to potem pomotuję,
Już wiem, że męża złego wybrałam. Przyznać do błędu się nie wstydzę.
Nie.
Możemy spróbować, no?
Chodźcie, muszę was zostawić.
Jest scenariusz, ja sobie muszę powtórzyć to ostatnią.
No, że muszę być ubrani normalnie.
Tak, a wtedy mówię, że skarb przyniosłem?
Moją przerypane.
Nie, on najpierw mówi.
No.
No.
A ja potem mówię, że skarb przyniosłem, nie grozi nam nieba.
Nie groź nam
A potem mówię.
Wiesz co, pada mi na aparat.
Spóźniłeś się waść, już nie muszę dzieci głodnych
Pada mi na aparat!
Mateusz, patrz na
kłaść.
Łukasz, pada mi na aparat!
Więcej oferuje, dogląda i namiętnie całuje.
Dzięki. Czemu?
Fizjonomia jego miła, więc nie...
Catering, produkcja Troja.
Już sobie dopijemy.
Proszę bardzo.
Dzisiaj serwujemy herbatkę. Mamy też ciasta od naszej kucharki Marysi, która piecze codziennie przed planem zawsze ciasta.
Kucharki Marysi. To od kilku osób, od kilku kucharek.
Dobra, żartuję, to od kilku kucharek to ze świąt jest, ale wciąż świeże, bo jest wtorek. Jest 19.
Wtorek, wczoraj były święta.
Wczoraj były święta, więc no wiadomo.
Jakie jeszcze mam wrażenia? No ja się cieszę, że robimy, żeśmy dupy ruszyli i do tej wioski przyjechali. Nie, przepraszam, Tyniec to jest chyba jakieś miasto. Więc ja się bardzo cieszę, że ruszyliśmy dupska i działamy.
Tak.
Akcja.
Cóż to jagno? Czy źle widzę?
Już wiem, że męża złego wybrałam i przyznać do błędu się nie wstydzę.
Trudno jest być żoną człowieka nieudolnego.
Marysia, ja bym zrobił tutaj.
To nie jest tak, że ja go tak strasznie kocham, tylko po prostu wietrzyłam, że ma hajs, nie?
No właśnie.
Tak, tak.
Okej, dobra.
Scenę taką pierwszą. Tak.
A on to w sumie nie wiem, czy ty masz
A ja
Tomek, chodź.
motywację, żeby...
A cóż to? I troszkę już też, ale Michał ci mówi stop. Wiesz o co chodzi? Michał cię lekko Nie, ja bym bardziej, że kobieta uspokaja go. Bo ona... Mati, Michał jest tutaj z nią, znaczy Michał może być też...
w sumie ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem kto to, co to.
Michał też w sumie nie wie, jak zareagować na sytuację, to ona go tak uspokoi.
Ja jestem taką heterą chyba tutaj.
Taką dominującą jest chyba w tym związku.
Mścisław więcej oferuje, dogląda i namiętnie całuje. Fizjonomia jego miła, więc nie będę weń wątpiła. A ty zabieraj się stąd czym prędzej swoje rzeczy i swoją nędzę.
Kobieto przewrotna, żmijowe twe słowa.
Twoje ręce potrzebne mi są.
Daj ręce, Tomek!
Same ręce bez ciebie.
Ja to zrobię.
Chodzi o sam szpic, chodzi o sam szpic, wiesz co chodzi?
Jak w bajkach to ostrze takie, co się podnosi.
Jak w bajkach, takie ostrze, dokładnie. Chodź tutaj.
Ale w horrorach też tak czasami jest.
O no.
Ja?
Chodź, chodź. Mi się bardziej, że wydaje tak, że tak powinno być.
Takie ujęcie na...
Spróbuj jeszcze raz. Trajektorię muszę widzieć. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
To są niebezpieczne sceny. Akcja.
Cóż to jak no? Czy źle widzę?
Już wiem. A ty zabieraj się czym prędzej swoje rzeczy i swoją nędzę.
Kobieto przewrotna. No, dobra, jeszcze.
No to się śmiałam. Gdzie mi z tymi ręcami i z tym kilofem?
Kobieto przewrotna. Żmijowe twe słowa. Los da ci nauczkę, bądź na to gotowa. Ty, Mścisławie, to
Nie mogę.
okazałeś się jednak zwykłym złoczyńcą.
Idź stąd.
Jak to się kończy generalnie?
Jakie odczucia?
No co mam się przejmować? Będę miała bogatego chłopa, to tak czy inaczej zawsze wychodzę na swoim.
<laughs> Pani ciągle w roli.